Opowiadali stare ludzie, że dawno, dawno temu nad rzeczką, co to Gorajec się zwie, byli straszne mokradła. Pełno tam było dziwnych roślin, mieszkali różne gady i tajemnicze duchy. I jak się zmierzchać poczynało, to wszystkie te stwory zaczynali dokazywać i mocno dokuczać okolicznej ludności. A trzeba też wiedzieć, że przez te bagna szedł trakt. Taka droga, co to se co odważniejsze ludzie skracali. A to na odpust w Trzęsianach szli, albo na jarmark do Szczebrzeszyna, albo i tak prosto zwyczajno skracali sobie drogę. No i wszystkie ludzie jeszcze od dziadów swoich dziadów wiedzieli, że na tych bagnach straszy, że jak kto zabłądzi, to go diabeł dopada i duszę chce. Można też tam było spotkać i wiedźmę jako, albo i czarownicę, co to na te swoje czartowskie ucztę wabili. No, zdarzyło się, że taki parobek, chyba Walek mu było, chodził to drogo, to skrótami do swojej narzeczonej Wandy, co to był ją na potańcówce poznał. I jak raz w niedzielę wybrał się do niej, tak po południu, troszkę już zmierzchać poczęło, no stęsknił się za nią, to i poszedł. Szedł to drogo, szedł, już het drogi uszedł, jak tu nagle niebo od południa zaciągnęło się i taka straszna nawałnica przyszła. Ciemności się okrutne zrobili i tylko widno się robiło, jak piorun strzelał i rozjaśniał mrok. No Walek nie wiedział, co dalej, czy przed siebie prosto iść, czy nazad wracać. No i stał taki zmąknięty, do ostatniej koszuli przemókł, no suchej nitki to na nim nie było. No i zastanawiał się, co dalej robić. A tu piorun jak nie strzeli, to się zaczął modlić do Matki Boskiej Częstochowskiej i o swoją litość jakoś prosić i błagać.
Aż tu nagle on widzi, że jakieś światełko takie prosto na niego leci. No to on nie wiedział, co dalej, zestrachany taki stał. Aż tu nagle wszystko mu przeszło, odeszło. Przestał się bać, radość jakoś taka w niego wstąpiła. No i słyszy taki głos niewieści obok. Musi to ty jesteś ten nieszczęśliwy Walek. A no to ja, on mówi. Ciemności okrutne się zrobili i ja drogę pogubił i nie wiem, co dalej robić, jak tu wyjść stąd. A kto ty jesteś, niewidzialna kobieto? A ja jestem twoją litością i przyszła na twoją prośbę, bo ty się modlił do Matki Boskiej Częstochowskiej i ponoć ty jest dobry człowiek, bo i twoja narzeczona się o ciebie wstawiała i modliła. A skąd tobie wiedzieć takie rzeczy? Pyta Walek. Toż ja dopiero do niej szedł. A widzicie, Walek, wyście się modlili i niebiosa was wysłuchali. I twoja narzeczona też się modliła i ją też niebiosa wysłuchali i zesłali mnie tutaj. I ja mam ciebie wyprowadzić z tego nieszczęścia i z tej biedy. No i tak to litość pomogła Walkowi.